Dzień dobry. Jeżeli nie czujecie emocji związanych z dzisiejszym meczem piłkarskim pomiędzy Polską i Ukrainą, to zapraszam Was na ogromną porcję emocji Ring of Honor. Wkraczamy w czerwiec. Do pay-per-view pozostaje siedem tygodni. Zapowiadany już wcześniej mamy na dzisiaj R O H T V Championship Match, zatem oto porcja Ring of Honorowych wydarzeń z wczorajszego odcinka. Pierwszy punkt programu to płeć piękna, Queen Aminata w akcji. Jej oponentką była szanowna pani Maserati. Kilka występów w przeszłości, a w listopadzie ponad pięć minut w walce z Afiną. No, dość szybko królowa uzyskała przewagę, wykonując różne supleksy. Maserati przy linach aż trzykrotnie otrzymała potężne kopniaki, a z czego ostatni poza ringiem, kiedy wisiała ona na krawędzi ringu. Aminata przy tym informowała do kamery, że jest to z dedykacją dla Afiny. Próby ataku Maserati spełzły na niczym i za chwilę Air Raid Crash w wykonaniu Queen Aminaty no, załatwił sprawę. Potrwało to wszystko trochę ponad trzy minuty i można tutaj postawić kropkę. Teraz za kulisami Dalton Castle w rozmowie z Lexi Nair. Dalton usłyszał od swojego terapeuty, że powinien wyrzucić swoje emocje, dlatego też przeprosił Lexi za to, że wciągnął ją w swój feud z Johnem T V. O wilku mowa. Johnny T V zjawił się, żądając od Daltona zwrotu swoich ciemnych okularów. Dalton próbował tłumaczyć, że niczego mu nie zabrał i tłumaczył, że skupia się na wielkich planach, jak choćby title match, który go dziś czeka. Johnny T V mówił, że jego plany są jeszcze większe i panowie zaczęli polemizować, czyje plany są większe. No to panowie sobie porównują swoje plany, a my tymczasem lecimy dalej. Marina Shafir w akcji. Oto jej oponentka Amira. Raz ją widzieliśmy w listopadzie zeszłego roku i wtedy walczyła w ringu z tą samą zawodniczką, co, czyli z Mariną Shafir. No wtedy w listopadzie wytrwała w ringu ledwo ponad dwie minuty, a teraz było jeszcze krócej. Marina Shafir natychmiastowo rzuciła się do ataku, prezentując oczywiście styl M M A, mocny kopniak, trochę ciosów, judo slam. Marina następnie założyła reverse sleeper hold i rywalka odpłynęła. Tak więc Marina wygrywa poprzez referee stoppage. Przyszła pora na zapowiadany przed tygodniem R O H T V Championship Match, czyli oczywiście Kyle Fletcher kontra Dalton Castle. No, początek taki dość psychologiczny. Fletcher odmówił uścisku dłoni, a i też jak Dalton próbował coś z atakiem, to Fletcher chodził sobie poza ringiem. No, co prawda Daltonowi udawało się wymierzać tam pojedyncze akcje, jak choćby D D T, ale potem Kyle zaskoczył pana pretendenta kopniakiem i już poza ringiem Dalton też dostał running kick oraz został pchnięty w barierkę dla widzów. Pan mistrz miał dzięki temu kilka minut dominacji nad panem pretendentem, no ale po double clothesline się to potem zresetowało.
Seria suplexów od Daltona, po drodze Kyle dzięki złapaniu się liny uniknął zagrożenia w postaci finishera Daltona, czyli Bangarang oczywiście. Poza ringiem Dalton otrzymał Half Nelsona, a potem już w ringu Brainbuster, co jednak na pinfall nie wystarczyło. Panowie złapali się nawzajem i naprzemiennie próby z obu stron. No, czy zobaczymy Bangarang, czy może zaraz będzie Pile Driver? No, ostatecznie ani to, ani to. Jeszcze tam też były próby pinu z obu stron i tak samo też były wymiany ciosy i kopniaki. No i wreszcie Kyle'owi udaje się wykonać Pile Driver i mamy raz, dwa, trzy. Kyle Fletcher zachowuje pas R O H T V Champion. dwanaście minut panowie dostali. Całkiem spoko jak na to, ile można było oczekiwać. Faktem jest, że Dalton Castle od kilku lat ma problemy z plecami, dlatego uważam, że mm, wycisnęli z tego tyle, ile się dało. Jak na tygodniówkę z pewnością jest to plus. No i tym bardziej cieszy, że Kyle Fletcher miał poważnego oponenta. A w przyszłym tygodniu title reign Kyle'a Fletchera dobije do sześciu miesięcy. Lecimy dalej. The Infantry kontra Nick Comoroto i Jacoby Watts. Pamiętacie, jak to tydzień temu było? Wtedy w potyczce przeciwko Undisputed Kingdom Comoroto musiał sam walczyć, a Jacoby Watts odmawiał wejścia na ring. A w tym tygodniu, no, było może nie tak samo dosłownie, ale było podobnie. O tyle się poprawiło, że raz Jacoby Watts zagadał Shawna Deana, co dało szansę Nickowi na skuteczny kontratak. No i potem też Watts kopniakiem przy linach przeszkodził rywalom w ataku, za co zarobił potem double super kick od The Infantry. Za chwilę też Nick również otrzymał double super kick, do tego jeszcze scissor kick od Bravo, splash z narożnika od Deana, no i mamy pinfall dla The Infantry po dokładnie czterech minutach i ponownie Jacoby Watts poza tymi swoimi drobnymi mm, ingerencjami nie wszedł do akcji. Teraz wędrujemy za kulisy, gdzie spotkali się Lee Johnson oraz R O H T V Champion Kyle Fletcher. Johnson, który znów wrócił na zwycięską ścieżkę, rzucił wyzwanie na One More Match, na co Kyle przypomniał mu, że no dwa razy już go pokonał i to w przeciągu sześciu miesięcy, więc niech idzie na koniec kolejki. Lee Johnson odpowiedział, że dałby radę pokonać Kyle'a dwa razy jednej nocy. Dlatego też proponuję two out of three falls match o pas R O H T V Champion. Fletcher stwierdził, że nudzi go trochę brak poważnej konkurencji, dlatego przyjmuje wyzwanie. No, brzmi atrakcyjnie. Co prawda nie podali tutaj daty, ale gdybam sobie, że pewnie za tydzień czy dwa.
Raczej nie pociągną tego aż do pay-per-view za siedem tygodni. Mm. Proving Ground match przed nami teraz, Billie Starkz kontra Zamaya. I co mi się od razu skojarzyło, Zamaya wygląda jak żeńska wersja Rufio z filmu Hook z Robinem Williamsem. I krótkie przypomnienie, Proving Ground, czyli gdyby Zamaya wygrała lub tylko wytrwała w ringu dziesięć minut, to dostałaby title shota na pas Billie. No, Billie wyraźnie okazywała brak szacunku rywalce, ale nie zmienia to faktu, że to mistrzyni tutaj przeważała, wykonując między innymi German Suplex. Poza ringiem Zamaya próbowała zaskoczyć Billie, ale to mistrzyni cisnęła rywalkę w barierkę dla widzów, a potem po spinning kicku Billie wykonała Swanton Bomb i odliczyła Zamaję do trzech. Tak więc to było trzy i pół minuty kompletnej dominacji Billie Starkz. Ale nie jest to jeszcze koniec, Państwo szanowni, bowiem po walce zjawiła się Red Velvet i wydawało się, że zaatakuje od tyłu Billie, ale tak się nie stało. No, mimo to Billie ratowała się ucieczką z ringu przed szarżującą panią czerwoną i uśmiechała się do niej. Za chwilę jednak nie było już jej do śmiechu, bo Queen Aminata zjawiła się na rampie i wrzuciła Billie do ringu. I wytworzyła się jedna wielka bójka, którą, no, żeby przerwać, potrzeba było kilka osób. Feud trwa, a przy okazji wspomnieć można, że Billie Starkz w tym odcinku odniosła jedenaste zwycięstwo z rzędu. A ostatnia jej porażka to na Final Battle przeciwko jej mentorce, czyli Athinie. A oto zestawienie na walkę wieczoru. Griff Garrison, Cole Karter i Johnny T V, w drugim narożniku w pełnym składzie Iron Savages i w trzecim narożniku Dark Order. Ależ wykombinowali. Ja się zastanawiam, jak Johnny T V dał się namówić na współpracę z tamtą dwójką. Nie, może zna się z Marią z czasów W W E, miał u niej dług wdzięczności do spłacenia. No przy tylu chłopa to wyglądało to tak, jak należało się spodziewać, czyli ogromny chaos. No co chwilę zmieniał się skład walczących w ringu. Team Johnnego i chłoptasiów Marii tam przez dłuższą chwilę rozpracowywał Evila Uno, a potem oczywiście Hot Tag, zrobił się jeszcze większy chaos, kopniaki eliminujące z ringu, a na koniec Dark Order zadbali o to, że zostali w ringu z osamotnionym Jack the Jamisonem. No i ten otrzymał Swinging Crucifix Slam i został odliczony do trzech. Tak więc Dark Order notuje zwycięstwo w walce wieczoru. Dość średniawy main event moim zdaniem. No, dziewięciu chłopa w sześć minut. No, trochę chaosu, za bardzo nikt się nie wybił. Było i przeminęło. No, chyba jedynym takim większym plusem tego odcinka jest R O H T V Title Match. No to z pewnością jest plus, jak również i y, zapowiedź następnego title matchu dla Kyle'a Fletchera. No u niego więc trochę się dzieje, u Billie Starkz i Atheny się trochę dzieje. No i powtarzam się i powtarzać się będę, za to u R O H World Championa Marka Briscoe się nie dzieje.
Dobra, to w tym tygodniu mieliśmy tak, dokładnie jedna godzina show, więcej nie trzeba oczywiście, ale trzeba więcej konkretów, jak chociażby właśnie ze wspomnianym Markiem Briscoe. Myślę, że mniej lub bardziej powtarzam się o tym co tydzień, ale uważam, że trzeba. Może Tony Khan ponownie w jakiś sposób dotrze do tych moich słów, tak jak to bywało w przeszłości. A, no i u Nicka Comoroto i Jacobi Wattsa się coś dzieje. No dzisiaj drobny rozwój, że Jakub choć do akcji nie wszedł, to tym razem coś tam próbował pomagać. Tak będą się rozwijać, że może załapią się na walkę swoją na pay-per-view. Okej, to ten tydzień mamy zaliczony, Państwo szanowni. Bywały lepsze te odcinki, ale też jakoś bardzo nie cierpiałem, obserwując wydarzenia z tego tutaj. No, cóż powiedzieć, oby fani piłkarscy nie cierpieli za to, <laughs> oglądając dzisiaj piłkarzy na boisku. Tak czy inaczej, miłego weekendu i oglądajcie Ring of Honor!